dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego roku, katecheza siedemdziesiąt pięć. Bo tutaj jest jaśniej. <laughs> Tyle razy odpowiadałem, że dzisiaj nie odpowiem. I niech to będzie pytaniem. Jesteśmy w okolicach lasów pod Częstochową. Tak, dokładnie w tych okolicach. Nagrywam ten kawałeczek filmiku. I dzisiaj chcę się podzielić tym, że w dzisiejszej Ewangelii, tak, w dzisiejszej Ewangelii widzę same pytania. <laughs> Ja nie widzę żadnych odpowiedzi. Ech, tak, uczniowie są już po zmartwychwstaniu Jezusa. Jest ich jedenastu. I uczniowie mają pewien problem. Jak czytam, zauważyłem, że w Ewangelii według świętego Mateusza yy, niektórzy wątpili. Czyli pojawiło się coś takiego, że pomimo tych wszystkich doświadczeń, pomimo tego, że byli razem z Jezusem, chodzili, doświadczyli nie tylko cudów, które cały czas potwierdzały, że Jezus jest kimś wyjątkowym, no i że jest Zbawicielem, że jest obiecanym Mesjaszem, to słuchajcie, oni doświadczyli zmartwychwstania. Nie tylko opowieści kobiet, które mówiły dosyć przekonywująco i później świadectwa świętego Piotra, świętego Jana, którzy byli przy grobie i, i mnóstwa świadectw ludzi, którzy doświadczyli spotkania Jezusem. Słuchajcie, więcej, być może sami doświadczyli tuż po zmartwychwstaniu jakiegoś spotkania z Jezusem. I w tym momencie mamy naturę człowieka. Wciąż im mało. Jak czytamy w dzisiejszej Ewangelii, słuchajcie, czytamy tekst, że niektórzy wątpili. Uch, słuchajcie, chociaż raz doświadczymy czegoś, po kilku tygodniach, nie wiem, miesiącach, dniach może, zależy od, zależy od ciebie. Zawsze byśmy chcieli, żeby Jezus cyklicznie, słuchajcie, miał jakiś abonament na przychodzenie do nas i przychodził: Jarek, naprawdę to znowu ja jestem, hej, pamiętasz tamte cuda? No, bo mam dla ciebie nowe, mam dla ciebie nowy zestaw potwierdzający, utwierdzający. Ja nie wiem. Macie też tak? Jakaś taka natura człowieka. No, całe szczęście, że Jezus ukochał nas właśnie w takiej naturze, z taką naturą, jaką mamy. <laughs> Jezus w dzisiejszej Ewangelii, czytamy, znowu objawił się im, ale objawił się im nie byle gdzie. On tej jedenastce powiedział, słuchajcie, idźcie na górę, tam mnie znajdziecie. I to jest, słuchajcie, genialne, ponieważ Jezus im pokazał, gdzie go mogą znaleźć.
Może trzeba szukać Jezusa tam, gdzie go można znaleźć, a nie tam, gdzie po prostu się nam zachciało. Przypomina mi się ta historia, którą kiedyś opowiadałem. Jeśli opowiadałem, no to, to udawajcie, nie, że jej nie znacie i dalej tam na końcu w osiemnastej sekundzie się uśmiechnijcie. Więc pewien gościu na ulicy szuka czegoś pod latarnią, bardzo wnikliwie patrząc, co też tam jest na ulicy. No i szuka, szuka, szuka. No i podchodzi jeden człowiek mówiąc, no czego pan tak szuka? No szukam kluczy od domu, no zgubiłem, nie mogę znaleźć. No to pomogę panu. No i zaczynają razem szukać i tak po piętnastu minutach, no, nic nie znajdując, ten pomocnik szukającego mówi, no ale na pewno pan tutaj zgubił na ulicy pod tą latarnią. On mówi, nie, nie, nie. Na klatce schodowej, tam gdzie nie ma żarówek tutaj w domu. No to dlaczego szukamy tutaj? Bo tutaj jest jaśniej. <laughs> Szukajmy Jezusa tam, gdzie pozwala się znaleźć. Gdzie On się, gdzie On się pozwala znaleźć? No a może nie odpowiem? A właśnie, może nie. Tyle razy odpowiadałem, że dzisiaj nie odpowiem. I niech to będzie pytaniem. A gdzie można Jezusa znaleźć? Nie wiem. Wiem. Ja będę szukał i zachęcam. Po prostu poszukaj. Bo tam, gdzie się pozwala znaleźć, tam go znajdę.